Jezus mówi, że jeśli nasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w Piśmie i faryzeuszów, nie wejdziemy do Królestwa Niebieskiego. Co to oznacza? Nasza służba to coś więcej niż prawo czy nasze poglądy religijne. To miłość do drugiego człowieka. To zwiastowanie pokoju i łaski, ale nie, a nie sądu według naszych poglądów i prawa. Ale to jest pójście dalej. To jest pójście dalej w sprawiedliwości, głoszenie Chrystusa i Jego miłość i patrzenie na innych przez pryzmat miłości Boga do człowieka. To jest pójście dalej. Pójście dalej to wtedy, kiedy mam pogląd i nie muszę z niego rezygnować, ale jestem w stanie patrzeć na człowieka tak, jak Bóg patrzy na mnie, kiedy ja też jestem grzesznikiem. Pójście dalej to dawanie nadziei na lepsze życie. To nasza służba pojednawcza ludzi z Bogiem przez śmierć i zmartwychwstanie Pana Jezusa.